Avedis Avo Uvezian był jazzowym pianistą i kompozytorem, czyli tworzył muzykę, którą prawdę mówiąc niezbyt lubię, w każdym razie niezbyt lubię w takim, można powiedzieć, klasycznym, nieco chaotycznym wydaniu. Niemniej między mną a Avo jest pewien wspólny mianownik, chociaż dla Avo niestety można powiedzieć, że ten wspólny mianownik był. Mianowicie miłość do cygar, z czego ja cygara palę, a Avo nie tylko je palił, ale również komponował. Chociaż powiem wam, że w tym jego takim cygarowym bandzie kompozytorem był tak naprawdę ktoś inny, o czym powiem wam nieco później. Natomiast Avo sygnował cygara swoim pseudonimem. Natomiast to, co mogę wam powiedzieć już teraz, to to, że właśnie oglądacie recenzję cygara Avo z serii Heritage, cygara w formacie Robusto, a ja może nie jestem znanym kompozytorem, ale na pewno waszym ulubionym cygarowym vlogerem i ja mam na imię Arkadiusz. Pierwsze cygara Avo Uveziana nie były jednak nazwane jego pseudonimem artystycznym, a nazywały się Bolero i były sprzedawane tylko w San Juan w Portoryko, gdzie grywał on swoje koncerty jazzowe w jednym z lokali. W ogóle jak doczytywałem, to ten lokal w sumie należał do niego. I kiedy Avo zasiadał do pianina, by rozpocząć swoją jazzową grę i zaspokoić gusta wszystkich gości, stawiał na pianinie otwarte pudełko cygar i zapraszał wszystkich do częstowania się. Ponoć był w ogóle bardzo takim otwartym, gościnnym i niezwykle rodzinnym człowiekiem, który po prostu kochał życie i kochał muzykę, a także kochał cygara, które palił, o czym mówiłem wam wcześniej, a także tworzył we współpracy z Henke Kelnerem. Z czego tutaj ta twórczość bardziej wyglądała w ten sposób, że Henke Kelner, czyli legendarny master blender Davidoffa, tworzył dla niego blendy, a Avo następnie wybierał te najlepsze, które miały trafić do dystrybucji. Szeroka dystrybucja tej marki nastąpiła natomiast dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, kiedy już od osiemdziesiątego ósmego nazywała się Avo, a dystrybucją zajął się koncern Oettinger Davidoff. Oni też nabyli ekskluzywne prawa do tej marki i sprzedawali je w swoich lounge'ach. Płacili zresztą za to Avo dosyć duże pieniądze, które pozwalały temu kompozytorowi no, godnie żyć do samego końca. Ten niestety nastąpił dla niego w roku dwa tysiące siedemnastym, natomiast jego pseudonim artystyczny dzięki tym cygarom będzie na pewno wieczny, a także jego postać dla nas, dla miłośników cygar, będzie także wciąż wieczna, gdyż będziemy go wspominać właśnie paląc takie oto cygara. Sama linia Heritage, Heritage w tym przypadku znaczy tyle co dziedzictwo, pojawiła się na rynku w roku dwa tysiące dziesiątym. Jak doczytywałem, mają być to najpełniejsze cygara avo. W każdym razie były w tamtym momencie, gdyż powstało już po drodze wiele innych mieszanek, ale to, co na pewno wyróżnia Heritage, to to, że w środku znajdują się między innymi liście Ligero. Jeżeli spojrzycie sobie na blendy wszystkich cygar Davidoffa, to tak w ogóle zauważycie, że oni generalnie za bardzo Ligero nie lubią, ale tutaj Avo jak najbardziej chciałby ten liść Ligero w środku się pojawił. Ligero nadaje mocy i pełni, tak więc to cygaro ma mieć pełną budowę, a także pełną moc, chociaż doczytywałem, że ta jest od średniej do pełnej. Na zewnątrz tych cygar znajduje się liść nazwany Special Sungrown, uprawiany w Ekwadorze. Ponoć jest to liść typu Habano, uprawiany zresztą w pełnym słońcu. Binder to liść z Dominikany, natomiast we wkładce znajdują się liście pochodzące z plantacji dominikańskich. Zresztą ma być to pięć różnych odmian. Tak więc jestem bardzo ciekaw tego miksu. No i przechodząc teraz do samego cygara. Muszę Wam powiedzieć, że prezentuje się bardzo apetycznie. No liść ten widać, że rósł w pełnym słońcu, jest na nim dosyć sporo żyłek, natomiast są one bardzo delikatne. Sam liść jest również w kolorze takiego, no albo dojrzałego orzecha włoskiego, takiego dojrzałego wnętrza, bądź też można na niego spojrzeć jako liść w kolorze czekolady deserowej. Natomiast nie jest on jednolity kolorystycznie, gdyż ma na sobie nieco takich ciemniejszych plamek, ale jakoś nie razi mi to szczególnie w oczy. Pierścień idealnie jest tutaj kolorystycznie dopasowany do koloru okrywy, jest on właśnie brązowo-złoty, jest tutaj nieco też takiego, nie wiem jaki to jest kolor, ecru. Jestem mężczyzną, ciężko bardzo mi naprawdę nazywać kolory i je rozróżniać, ale powiedzmy, że to jest to. Standardowo, jak to w przypadku cygar avo, Ta nazwa jest wpisana tutaj w to duże, widoczne na środku logo. Na bokach pierścienia znajduje się też podpis Avo Uvezian oraz Heritage, czyli oznaczenie linii, co jest bardzo fajne, bo chociaż od razu wiemy, co palimy. To Robusto ma sto dwadzieścia siedem milimetrów długości oraz pięćdziesiąt w ringu, czyli jest to takie klasyczne, jak najbardziej wręcz klasyczne Robusto, jeżeli idzie o rozmiar. To, co mi się w tym cygarze za to troszeczkę mniej podoba, to w tym miejscu jest ono jakby trochę takie spłaszczone, jakby brakowało tutaj fillera. Zresztą powiem Wam, że w ogóle jest całość bardzo nierówno upakowana. Nie wiem, czy uda Wam się to dojrzeć tutaj, ale to jest jakaś taka dziura, jakby w ogóle brakowało liści. Obawiam się, że może to wpływać nieco na spalanie i ogólnie technikalia, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i to tylko moje takie przedwczesne obawy. Czytając też recenzje zagranicznych recenzentów, wyczytałem, że generalnie występuje tutaj pewien taki problem z niektórymi sztukami, gdyż są one dosyć gąbczaste. Ta natomiast jest dosyć zwarta, nie licząc tutaj tego takiego nieszczęśliwego, że tak to ujmę, miejsca. Cygaro przed otwarciem, powiem Wam, że pachnie bardzo intensywnie. Trochę ziemiście, trochę skórzaście, nieco przyprawowo, trochę kawowo, jest tutaj odrobina takiej cedrowej słodyczy. Od stopy jest znowu bardzo słodko, ale jest tutaj też taka intensywna drzewność, powiedziałbym nieco ziemistości, a także taka ciekawa, nieco roślinna, nieco pieprzna nuta. Jestem ciekaw, czy te smaki pojawią się w trakcie palenia, natomiast teraz po prostu przejdę do otworzenia tego cygara, do czego też użyję dwuostrzowej obcinarki Kolibri, no i przetestuję ciąg. Mm, ciąg jest dosyć przyciasnawy, ale generalnie tragedii nie ma, nie jest to na pewno kołek. Zauważyłem też, że po otworzeniu tego cygara, co poszło mi całkiem gładko, również w główce znalazłem jakieś pustawe miejsca. No, widać, ten egzemplarz tak ma. Cygaro pozostawiło mi też taki nieco rodzynkowy posmak na ustach. Jest tutaj też drewno, trochę pikantności. No, zobaczmy, czy te smaki rzeczywiście gdzieś będą wybrzmiewać. A, nie ma sensu przedłużać tej pogadanki, czas odpalić to cygaro, oczywiście moim nieśmiertelnym trzypalnikowym jetem. No powiem Wam, że ciąg jest dosyć oporny, jednak nie jest jakoś najgorzej. Prawdę mówiąc, w Kubańczykach trafiałem gorszy ciąg, a mimo wszystko udawało mi się jakoś wypalić, więc to cygaro też zapewne dopalę do końca, kiedy przepalę się przez to takie nieszczęśliwe miejsce. Jeżeli idzie też o to nieszczęśliwe miejsce, w tym miejscu dosyć mocno wżarł mi się żar do środka. Mam nadzieję, że nie będzie szedł pod raperem, ale to sprawdzę no, w trakcie tej oto degustacji. Same smaki cygara zaraz po odpaleniu są dosyć wytrawne. Cygaro na pewno na tę chwilę jest minimalnie pieprzne, co wyczuwam na końcu języka. Wyczuwam tutaj też taką dawkę przypraw korzennych, a także nieco migdałów, takich migdałów bez skórki. One są bardzo wycofane. Można powiedzieć, że grają gdzieś sobie tam na końcu, ale zaczynam je tutaj powoli wyczuwać. Jestem ciekaw, czy pojawi się ten smak też w trakcie dalszej degustacji, co oczywiście sobie no, sprawdzę w tej oto wideorecenzji. Sam dym jest dosyć mało obfity, ale tak jak Wam już mówiłem, no ten ciąg nie jest tutaj na pewno idealny. Popiół no jest taki biało-szary, niezbyt przyjemny dla oka, ale to też często powtarzam, popiołu nie zjadam ani nie kolekcjonuję, więc jestem w stanie przymknąć na jego wygląd tutaj oko, jakby nie ma on dla mnie większego znaczenia, oby się jak najdłużej utrzymywał. To tyle ode mnie na tę chwilę. A w tercji pierwszej, w której udało mi się pokonać problemy techniczne związane z tym egzemplarzem, występowały one na tym krótkim odcinku, w którym brakowało, jak Wam wcześniej mówiłem, wkładki. No w ogóle w pewnym momencie, powiem Wam, żar zaczął uciekać mi gdzieś do środka, raper wypalał się miejscami, miejscami zostawał, natomiast wyrównałem całość zapalniczką, złamałem popiół, przedmuchałem cygaro i teraz jest już zdecydowanie lepiej. Na pewno jeżeli idzie o linię żaru, tam może nie jest jak od linijki, ale można powiedzieć, że idzie w tym kierunku, jest tylko teraz taka delikatnie poszarpana. Nawet popiół, mam wrażenie, troszeczkę wizualnie się poprawił, stał się zdecydowanie bielszy, przyjemniejszy dla oka. Cygaro także poprawiło swój ciąg, więc teraz mogę wyciągać kłęby białego dymu. Mm. Oj tak. W dymie tym wyczuwam obecnie minimalną dawkę pikantności, nieco korzenności, natomiast te bardziej wyłapuję, kiedy wypuszczam dym nosem. Wyczuwam również nieco skóry, odrobinę takich delikatnie palonych ziarenek kawy, nieco migdałów kalifornijskich, a także odrobinę owoców.
I nie mogę tych owoców do końca namierzyć. Kojarzą mi się one z taką mieszanką czerwonych kandyzowanych owoców, którą kiedyś kupiłem, tam między innymi w tym była papaja, a także jest tutaj jakby odrobina rodzynek, ale ten smak też się pojawia w zależności od tego, czy cygaro bardziej rozgrzeje, czy trzymam je tak na granicy, na granicy żaru i generalnie utrzymania, można powiedzieć, cygara przy życiu. Tak więc no, jest zdecydowanie lepiej niż na starcie. Jestem tego cygara bardzo ciekaw. Jestem ciekaw, co się wydarzy dalej, dlatego też czas przejść do tercji drugiej, do której dopalenie zajęło mi no, czterdzieści minut spokojnego palenia. W sumie jestem gdzieś w połowie długości tego cygara i też przy połowie znów wróciły problemy ze spalaniem. Cygaro dosłownie kilka chwil temu spalało się jak od linijki, teraz znów pojawiły się tutaj krzywizny, no ale mam nadzieję, że za chwilę całość się wyrówna, kiedy wezmę kilka mocniejszych pufnięć. Ciąg cygara jest dobry, więc nie muszę tutaj wydobywać dymu siłą. Natomiast to, co mi się nie podoba, no to ten popiół, a właściwie jego trwałość utrzymuje się na około półtora centymetra maksymalnie, do tego otwiera się nieco w taką różyczkę. Cały czas mi tutaj pruszy, więc myślę, że niestety nie jest to cygaro do tak zwanych ash standów, gdyż zwyczajnie po odłożeniu tego cygara w pionie do popielnicy na popiele złamie Wam się ona, właściwie to rozkruszy na drobinki. Co do smaków, znów to powtarzam, bo smaki są najważniejsze. W tym gęstym dymie dominuje obecnie taka skórzano-korzenna mieszanka. Migdały, a także te kandyzowane owoce wycofały się bardzo mocno, wyczuwam również odrobinę pieprzności, natomiast brakuje mi tutaj nieco słodyczy, chociaż takiej maluteńkiej dawki, żeby to cygaro było dla mnie tak idealnie zbalansowane. Obecnie jest ono dosyć mocno po prostu wytrawne, ale nie ukrywam, lubię takie cygara, więc jakoś nie czuję się tutaj strasznie paląc je. Jest mi wręcz, bym powiedział, dobrze. Aczkolwiek do tego dobrze, no to też tak nie do końca, gdyż zjadłem dosyć dawno niewielki obiad i chyba powoli zaczynam odczuwać delikatnie nikotynę. Trochę zaczyna mi tutaj szumieć w skroniach, ale mam nadzieję, że dotrwam do końca. Nie, już mogę Wam powiedzieć, na pewno dotrwam do końca i oczywiście wrócę do Was w tercji trzeciej, do której dopalenie zajęło mi godzinę i piętnaście minut bardzo spokojnego palenia, między innymi spokojnego palenia przez to, że Cygaro było mocno zbite i po prostu wolno się spalało. Zresztą ja też nie lubię szybko palić cygar. Są tacy, którzy pewnie by wciągnęli takie cygarko w czterdzieści minut, ale nie widzę tutaj sensu po prostu grzać w opór, byleby tylko je spalić. Chodzi tutaj o wyciągnięcie jak największej dawki przyjemności, gdyż jest to nie palenie w sumie cygar, a degustowanie, tym samym właśnie o te smaki tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o smaki, pierwsza tercja była przyjemna, w drugiej tercji cygaro stało się zdecydowanie pełniejsze. W tercji trzeciej, w której jestem, obecnie dominuje skóra, dosyć spora dawka korzenności. Jest tutaj też nieco tych czerwonych, pozbawionych słodyczy owoców, ale także wyczułem takie jakby mocno słodowe piwo, jednak zarazem pozbawione słodyczy, coś jakby taki okrojony ze słodyczy koźlak. Dosyć specyficzny, powiedzmy, smak, ale tak go mogę tutaj określić. Samo cygaro przez całą degustację no, spalało mi się bardzo różno, ale z, różnie, ale zdaję sobie też sprawę, że no, jest to produkt wykonywany w całości ręcznie i zdarzają się błędy, aczkolwiek no, dziwi mnie, że Davidoff mimo wszystko taką sztukę przepuścił przez swoją kontrolę jakości, no ale zdarza się nawet widać najlepszym. Jeżeli idzie o moją ocenę, to na tę chwilę jest to czwórka, bo jest to dobre cygaro. Nie jest ono wybitne, zabrakło mi na pewno tutaj balansu w trakcie tej degustacji. Cygaro szło dosyć mocno jednak w tym takim wytrawnym kierunku. Nie przeszkadzało mi to oczywiście w żaden sposób, gdyż czerpałem dużo przyjemności z tego cygara, ale ta słodycz, jakby ta słodycz się myślę pojawiła, chociaż taka odrobina, całość by świetnie tutaj współgrała ze wszystkimi nutami, a tak no, kończymy z oceną wysokości szkolnej czwórki. Co do ceny tego cygara, ona wynosi obecnie sześćdziesiąt dwa złote. No nie jest to mało, ale też musimy wziąć pod uwagę, że cygaro to jest zwijane przez Davidoffa. Oni no, nie robią jakoś za bardzo tanich cygar, nie licząc takiej marki jak Cusano, która jest budżetówką, ale w większości ich cygar jednak ta cena w granicach sześćdziesięciu złotych no już dzisiaj nie dziwi. Jeżeli miałbym kupić jeszcze jedną sztukę, być może bym się nawet na nią pokusił. Może właśnie w tej drugiej sztuce odnalazłbym ten balans, którego poszukiwałem przez całe to palenie, przez całą tę degustację. Aczkolwiek powiem Wam, że cygaro to, akurat ten egzemplarz wygrałem w konkursie chyba dwa lata temu i tak sobie leżał, leżał.
No i się na tyle wyleżał, że w końcu doczekał swojego dnia, kiedy mogłem po niego sięgnąć, a jak już po niego sięgnąłem, no to oczywiście włączyłem kamerę. W ogóle powiem Wam, że kiedy wyciągałem to cygaro z celofanu, bo trzymam cygara w celofanie, celofan był brązowy, a cygaro było pokryte takimi, można powiedzieć, świecącymi włoskami po całej długości, więc pojawił się tutaj ten kwiat, czyli cygaro było doskonale wysezonowane, co też bardzo mnie w tym przypadku cieszy. Ja myślę, że jeszcze popalę sobie je chwilkę, ale to już poza kamerą, a tymczasem chciałbym Wam serdecznie podziękować, że obejrzeliście kolejną moją wideorecenzję. Wkrótce też pojawi się recenzja kolejnego cygara ze stajni Davidoff, którą znacie. Eee, tę sztukę cygara, którą zapalę. W każdym razie markę tę znacie i też pojawiła się już u mnie jedna sztuka na kanale w swojej recenzji, ale tym razem spróbuję nieco inny format. Eee, będzie to najnowszy format, który pojawił się na rynku, a także potem wykorzystam te cygara, bo kupiłem kilka egzemplarzy do pewnych testów, więc czekajcie na kolejne produkcje. Jeżeli podobało Wam się to, co dzisiaj dla Was nagrałem, to, co właśnie obejrzeliście, nie zapomnijcie o tych subskrypcjach, łapkach w górę. Podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami o cygarach Avo. W szczególności jestem ciekaw Waszych rekomendacji co do cygar Avo, które warto spróbować, bo nie ukrywam, z Avo jakoś, nie wiem, nigdy się nie zaprzyjaźniłem. Praktycznie tych cygar w życiu nie paliłem, więc wasze rekomendacje tutaj mi się przydadzą. Bądź możecie też napisać, jakie cygara Avo chcielibyście, żebym na przykład zrecenzował w przyszłości. Również oczywiście zapiszę sobie wasze propozycje w moim magicznym kajecie schowanym w szufladzie biurka. Jeżeli natomiast chcielibyście dołączyć do grona moich patronów, również was, was do tego serdecznie zapraszam i zapraszam Was na mojego bloga, czyli smokin kropka p l. Recenzował dla Was wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.